Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i nasz kolejny miksik zdrapkowy, tym razem zdrapeczki po 5 zł. Mamy kierunek kasę, ekstra pensję, Lucky Day, neonową siódemkę, Green Money i srebro i złoto. I zobaczymy, czy przyniosą nam trochę szczęścia.
Wybieraliśmy sobie tak losowo z wachlarzyka od pani, także zobaczymy. Znaczy się ty wylosowałeś wszystko.
No tak.
Zobaczymy, co Mariusz wyciągnął <laughs> z tych paczuszek, z tych drapek.
Czy te lotto będzie dla nas przyjazne?
No to co? To zaczynamy. Nie będziemy marudzić.
Chcesz zacząć?
Ty zacznij.
No dobra.
Ty wylosowałeś te akurat, no to ty pierwszy.
Dobrze, wobec tego zaczniemy sobie od neonowej siódemki. Zdrapeczka jest z numerem 34 i szukamy oczywiście siódemek.
Jest!
I zaczynamy siódemką.
Brawo!
Mamy drugą.
Aha, już nie.
A, już <laughs> dobry początek był.
Dobra, ale są dwie! Uff, ale dwie ósemki nawet.
Dwie ósemki, ale jest jeszcze jedna siódemeczka.
<laughs> O, trzecia!
Dwójeczka.
No to pięknie.
Szósteczka.
Nie.
Nie, <laughs> trójka.
Chciałam powiedzieć zielona.
Trójka i dwójka. No dobrze, co tu się kryje? 3 razy 5 czy coś lepiej? A, mamy pierwszą piątkę,
<laughs> Piąteczki, tak, tak.
drugą piąteczkę i trzecią piąteczkę, czyli razem 15 zł.
Ale ładnie.
No pięknie.
Połowa wkładu już ma.
No ładnie, ładnie.
Już wpadła. No, ładnie, gratulacje, Mario. Tą akurat ładnie wylosowałeś. <laughs> Zobaczymy, czy tą też dobrze wylosowałeś. Kierunek kasa, kochani, z numerkiem 24. No i szukamy oczywiście klipsu, nie? No i liczb.
Tak.
Teraz, żeby tylko niekontrolne, bo ja jestem do tego zdolna. Czekajcie, tu chyba, o, dalej chyba już nie. Co my mamy? 11, 16, 18 i 13. Niżej, niżej. I mamy, no mamy już oboczki. 12, 35, 9, 19, 4. Nie mam takich wysokich. 27, 14. A te oboki co? 18 jest! Fajnie, Mariusz, też dobrze tu wylosowałeś.
Druga trafiona.
17 i 28. I co mamy pod 18? Pewnie piątalek, co? Tak jest, ale bardzo dobrze.
Tak.
Ja się cieszę.
Dobrze, zobaczymy, co przyniesie nam zdrapeczka Green Money.
Uff!
Zdrapeczka jest z numerem 11. Szukać będziemy worka.
Twoja ręka szczęśliwa.
I co my tu mamy? Szukać będziemy jedenastki. O, to tak jak u Ciebie.
No, pierwszy.
O, szesnastki, tak jak u Ciebie.
No, faktycznie.
No nie, tu już inaczej. Szóstki i 28. A co nam dali? 18, 27, 17, 14 i 35 w pierwszym rzędzie. Na razie nie ma nic trafionego, ale w drugim już zaczynamy szesnastką.
Jest. Jest.
Teraz mamy 29, 21, 9 i 8.
Szczęśliwą rękę.
I ostatni rządek 22, 33, 24, 36 i 31. A szesnastka kryje piątala.
Nie no, pięknie, kurczę, to już trzy wygrane.
Jak na razie tak.
Tak? No.
Tak.
Teraz ja mam ekstra pensję z numerek 14. O, 14 moją nawet wylosowałeś. Zobaczymy, czy coś da. <laughs> Szukamy liczb. Ekstra pensji nie chcę. <laughs> Bo i tak nigdy drugiej nie będę miała. Także patrzymy, jakie liczby. 8. Niskie, nie? 6. O, wyższa. 26. I 34. 35 szkoda. <laughs> 18. 17. 4. I 33. Zobacz, jak to tutaj normalnie szok.
No to pierwszy rządek nic nie dał.
Teraz tutaj mamy 7. No to boków tyle. 27. <laughs> Kolejny, nie? A i tutaj tylko blokada. 30 i ostatnia, kochani, to jest jedyneczka, czyli ekstra pensja się nie udała.
Dobrze, wobec tego jeszcze przed nami ostatnia moja zdrapeczka srebro i złoto. Szukać będziemy worka, a zdrapeczka jest z numerem 35.
Oraz liczb 34, 19, 30 oraz 8. No dobrze, coś tu dadzą, czy nie? Zaczynamy od jedenastki, no nie pasuje.
Jedenastka prześladuje.
35, 7, 22, 36. O, fajnie by było.
Uuuu.
<laughs> W drugim rządku mamy 21, czwórkę, 26, 32 oraz czternastkę. No tu niestety pusto.
No ale jak na razie 3 wygrane.
No to niezły bilans póki co.
Dwie przegrane, ale jeszcze moja ostatnia zdrapencja Lucky Day z numerkiem 18. No i szukamy oczywiście liczb i koniczynki. Gdzie to tu? Tu. 57, 16, 21 i 52. Tutaj. 26, 45, 23, 55 i 24.
No to pierwszy rządek bez efektów, trochę wyżej.
O, jeszcze wyżej. 39, 37, nie mam trzydziestek. 34, 53, 36. Jeszcze też tutaj? Czy już nie?
Nie, to już koniec.
A, no to też pusta. Także co?
No dzisiejszy...
Przegrały 3,
Ale wygrały również 3.
ale wygrały również 3.
Kierunek kasa dał zwrocik, Green Money również. No i neonowa siódemka tutaj popisała się dzisiaj 15 zł. Czyli mamy 25 na 30 wkładu.
No, a 5 minus.
Przyzwoity wynik.
<laughs> Ocena 5 minus.
Całkiem fajny wynik. Całkiem fajny wynik.
<laughs> Tak, 5 złotych stracone, ale pięknie dało. Można mnożyć dalej. Te pustaki oczywiście koszalin, a te oczywiście będą na pomnożonko nasze.
Na bok.
Także jak uważacie, czy udany, czy nieudany, myślę, że chyba jest ok. Mogło być lepiej, ale nie jest źle. Także kochani, kończymy na dzisiaj ten odcineczek i zapraszamy
Dziękujemy Wam za przybycie i zobaczymy się w kolejnych odcinkach.
na kolejne nasze zmagania zdrapkowe. Pozdrawiamy serdecznie, pa!
Pa, pa.